Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w podsumowaniu 2022 roku i od razu nadmienię, że nie będzie to jakieś długie i nużące podsumowanie, no bo nie chcę Wam zajmować czasu w to noworoczne popołudnie, dlatego na wstępie dodam tylko, że cały poprzedni rok można byłoby zawrzeć w słowach udany i intensywny. W ostatnich 12 miesiącach było sporo okazji do spotkań, czy to na Mazowieckim Festiwalu Klocków, czy też wystawie w ramach Targów Hobby w Poznaniu, a także na mniejszych wystawach, czy oczywiście przy okazji otwarć Lego Store'ów w Poznaniu, Gdańsku i Łodzi. I jeśli natomiast chodzi o makietę, to w ostatnim roku udało się zrealizować kilka całkiem fajnych projektów, przy których budowie miałem naprawdę dużo frajdy. I w sumie już teraz mogę Wam obiecać, że nadchodzący rok będzie równie, jeśli nie bardziej ciekawy. Na kanał powrócą Wikingowie oraz długo wyczekiwani Rzymianie, a do tego powstanie kilka innych bardzo ciekawych makiet w klimatach, które na pewno Wam się spodobają. Nadchodzący rok będzie również stał pod znakiem rozbudowy miasta, a także nowych formatów, które dla Was przygotowałem. Chciałem również co nieco zmienić w sposobie montażu, ale myślę, że na razie nie będę Was zasypywał gradem informacji. O wszystkim na spokojnie dowiecie się w swoim czasie. Na koniec wrzucę Wam jeszcze przegląd moich zeszłorocznych mocy, a Wy trzymajcie się ciepło, wszystkiego co najlepsze w nowym roku i do zobaczenia w kolejnym odcinku.